dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, piątek, dzień Wenus. Księżyc już we lwie, jak zapisałam. No i tak, karty dnia też już zapisałam. No cóż, czas nagrać, bo już tutaj koty buszowały, więc karty muszę pozbierać, dlatego siadam na szybko i nagrywam. Karty dnia, no mamy takie intensywne, muszę to powiedzieć, bardzo intensywne. W kontekście sytuacji, jaka ma teraz miejsce na świecie, to spuszczę na to zasłonę milczenia, nie będę interpretowała, bo no, może to oznaczać uff, coś takiego jak na przykład zerwanie jakichś rozmów. No, więcej nie powiem. W każdym razie to jest energia dnia dla nas wszystkich kolektywnie, również dla mnie i z osobna, dla każdego. Energia bardzo szybka i ja tutaj mam taki dylemat. Jeszcze nie medytowałam nad tymi kartami dzisiaj, zamierzam dopiero i nie potrafię zdecydować, czy dla mnie ten układ jest taki, że wieża przybiera pozytywne znaczenie ósemki buław, czy ósemka buław przybiera to złowieszcze znaczenie wieży. Ale myślę, że jest tutaj porówno, więc <laughs> tak jak powiedziałam Darii na przykład dzisiaj, jak wychodziła do pracy, mówię: Daria, uważaj, uważaj, nie zakochaj się znienacka dziś po drodze do pracy, gdyż trzeba no, przedłożyć rozum dzisiaj. Na spodzie talii był bowiem rycerz, no jest, rycerz mieczy i chodzi tutaj o rozumowe myślenie, ale tak jak mówię, zależy od sytuacji, może on oznaczać również ostre słowa do kogoś. W związku z czym nastąpi wieża. I no, mogą być to przeróżne, przeróżne momenty. Jest dzień Wenus, piątek, księżyc jest w lwie. Kto rozumie, to rozumie, a ci z Was, którzy nie rozumieją mojego y, żargonu, slangu, astro, y, <laughs> ezo, y, okulto, y, tarotowego, no to przykro mi bardzo. Troszkę więcej trzeba poczytać, troszkę więcej się dowiedzieć, bo no kurczę, nie daję rady wszystkiego tak na bieżąco tłumaczyć i nagrywać, bo to jest bardzo dużo książek do przeczytania, bardzo dużo do posłuchania, nawet właśnie podcastów przeróżnych astrologów.
Więc nie chce mi się tego za bardzo tłumaczyć, co oznacza księżyc w lwie. To są naprawdę bardzo proste rzeczy do znalezienia w internecie. Jeśli będę pamiętać, jeśli się ktoś w komentarzu upomni, mi tym samym przypomni, gdyż wciąż jeszcze, wciąż yy, siedzi we mnie ten prokrastynator i nie zrobię czegoś od razu, po prostu zapominam. Tak mam od dziecka. Yy, więcej muszę włożyć w wysiłku, w zapamiętywanie rzeczy i tyle. W każdym razie do brzegu, no bardzo intensywne energie, jeśli chodzi o takie złowieszcze znaczenie wieży, no to no, no wiemy wszyscy, że to są także działania. Yy, wo, tak, Mars, Uran, yy, połączcie kropki. Yy, jest to jednak nie, no taka nieoczekiwana utrata stabilizacji, utrata bezpieczeństwa. To jest totalna odmiana sytuacji. Kryzys wartości może być wewnętrznych w ogóle, spowodowany jakimiś sytuacjami z przeznaczenia, jakimiś wiadomościami przez internet. Czy to ktoś, ktoś wam osobiście powie, czy dowiecie się z mediów. No, ósemka buław to są internety, to są szybkie wiadomości tekstowe również, tak? Kiedyś oznaczało listy, taką pocztę konną, tak? Yy, szybkie bardzo, ważne wiadomości. No i wieża, no rycerz mieczy. Yy, mówię, łączcie kropki, bo w wieży mamy naprawdę kryzysy, wypadki, katastrofy, ale jest też przebudzenie. I, i jest też takie w pewnym sensie odpuszczenie w wieży również moim zdaniem przychodzi. Uff, także no, piątek szykuje się intensywny. Wiem, że mój będzie intensywny. No właśnie, ale w wieży jest ukazana pycha ludzka. Więc równie dobrze może pod wpływem jakichś wiadomości szybkich z zewnątrz my możemy doznać jakiegoś takiego no, bolesnego upadku na dupę, że tak powiem za przeproszeniem. Mogą to być wiadomości urzędowe, mogą to być ostre słowa takie przebudzające od kogoś. Otrząśnij się, tak? Przestań śnić. No i chodzi o to, bo no już nie mogłam zapomnieć o wyjęciu karty rady, bo no niełatwy układ dzisiaj wylosowałam. I jest, no bardziej dosłownie być nie może. Zacznij coś nowego na zupełnie innych zasadach. Na zupełnie innych zasadach, ale trzeba, nie wiem, porozmawiać, dogadać się i bardziej rozumowo, logicznie. I nawet zapisałam sobie, że ciekawostka na spodzie talii dopowiadającej jest również rycerz mieczy.
Także kurde, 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 bo tak. Ach, ta wieża, wieża, karta Skorpiona zresztą, zodiakalnego, i ona wieszczy, no wydarzenia nie są wcale przyjemne w tej energii. I zazwyczaj karta ta jest jednak ostrzeżeniem, że jeżeli coś nam takiego nagłego, taka gwiazdka z nieba wydaje się, że wpadła, to być może pakujemy się w przedsięwzięcie, które nie rokuje sukcesu. Myśl logicznie w takich sytuacjach. I no właśnie, człowiek przed wieżą jest diabeł. To wiecie. Jeżeli człowiek bardzo utknie w tej energii diabła, czyli jeżeli jest zbytnio przywiązany do swojego materialnego bycia, do materialnego schronienia, dzieła jakiegoś, które wydaje się takim bezpiecznym czymś. No, ale nie stoi to na zbyt bezpiecznych podstawach. I gdzieś tam możemy to przeczuwać, nawet wiedzieć. No to takie rzeczy pierdykną. No, dziś może być taka iskra do pierdyknięcia. No ale jest to też taka nadzieja i w tej ósemce buław ja upatruję nadzieję z tą wieżą, że no aby iść dalej, trzeba zburzyć wiele z tego, co się dotąd zbudowało, albo doświadczyć zniszczenia tego. I właśnie w wieży o co chodzi? Yy, chodzi o to, że jeżeli sami czegoś nie dostrzegamy wcześniej, yy, jeżeli nie potrafimy jakby sami zmienić, naprawić czegoś, to zrobi to za nas los. To właśnie oznacza yy, wieża. Więc tak jak mówię, lekcja, po prostu lekcja zesłana przez niebiosa, lekcja zesłana przez wszechświat. No. I trzeba zacząć na zupełnie innych podstawach, na bardziej realistycznych, bardziej mających przełożenie na świat realny. Czyli trzeba rozważyć, mierzyć siły na zamiary. O, to też tak mi przychodzi do głowy. No dobra, nie będę już więcej nawijać, bo prawie dziewięć minut. No nic, piątek, dzień Wenus. Dla mnie to jest także dzień Hekate, więc tym bardziej, że takie ciężkie energie i za to uwielbiam tarota.
Bo ja nie programuję się, że ola Boga, ola Boga będzie się działo, ale właśnie już leci mantra, zaraz po tej będzie mantra serca i no właśnie, najlepszym dla nas lekarstwem jest wejść w pole serca. Tyle. Mnóstwo jest w internecie medytacji, koherencja, koherencja serca, mózg, serce, mózg. Polecam. Ho'oponopono. Czytałam, czy też słuchałam e-booka. Kurczę, zapomniałam teraz tytułu, ale człowiek bardzo wszedł w temat i rozmawiał z hawajską uzdrowicielką i ona jemu powiedziała, że samo wypowiadanie słowa Ho'oponopono w pomieszczeniu podnosi jego wibracje i oczyszcza je energetycznie. Zatem polecam Ho'oponopono. Oczywiście nie wierzcie mi na słowo, sprawdzajcie wszystko sami. Internet jest dostępny, możecie pytać A I, ale y, jeśli o to chodzi, to i tak bym radziła bardziej szukać w książkach, y, ponieważ słyszałam już od paru osób, że A I się myli i po, po, po sprawdzeniu jeszcze w innych źródłach tego, co on tam nakreślił, no to się okazywało, że trzeba było poprawiać. Ja tam się z nim nie za bardzo, no ale to już wiecie, że jestem taka trochę, hmm, nazwę to oldschoolowa. No nie mam się za pan brat z tymi urządzeniami wszystkimi, są moim ach, przeutrapieniem, no ale właśnie, y, rycerz mieczy, zdobywaj też wiedzę, tak? Y, dzisiejszy świat jest taki i tak pędzi do przodu, technologia, uff, y, i czasami czuję się tak jak ta hrabina z serialu Downton Abbey. Y, namówiły mnie moje dziewczyny, ja zaprosiłam do oglądania także moją babcię Władysławę y, z zaświatów. Ona uwielbiała tasiemce po prostu i znała wszystkie postacie. Co ona oglądała? Modę na sukces chyba. Jest taki, czy był. Moda na sukces, ona to kochała i zawsze jak przychodziłam, to potrafiła mi opowiedzieć yy, po prostu wątki. Uff. I nie miałam tej umiejętności zwykle i nagle ją posiadłam. Ja potrafię opowiedzieć, co się dzieje w serialu komuś mniej więcej nawet, choć wciąż mam trudności z zapamiętaniem imion i nie wiem, kto jest kto, ale babcia jak tutaj sobie przycupnie z nami, to bardzo się tym cieszy i se tak oglądamy razem. No, Boże, dlaczego ja o tym w ogóle? No tak, jak zwykle zapędziłam się w wątek poboczny. Jak sobie przypomnę, to sobie przypomnę. Pewnie za chwilę po wyłączeniu aparatu i nagrywania sobie przypomnę. Dlaczego ja w ogóle poruszyłam temat Downton Abbey?
No nie wiem, podrzućcie, jak ktoś to obejrzy, podrzućcie w komentarzu, albo ja zaraz przesłucham, po prostu już jestem głową na terapii, bo za dziesięć minut, a nie wypełniłam kwestionariuszy, także tak, dogram później, co miałam na myśli. Ogólnie myślę, że przekazałam, o co mi chodzi z tymi kartami. No a poza tym, tak jak mówię, nie wierzcie mi na słowo, sprawdzajcie sobie sami. Najlepszego piątku i no cóż, energii oświeceniowych życzę w takim bardzo dobrym znaczeniu, bo to, co z tego wszystkiego wyniknie, będzie zaiste dobre. Hej!